Jego głos zna niemalże każdy student, szczególnie uczelni technicznej, a jego filmy uratowały istnienie niejednego studenta na uczelni. Mowa oczywiście o Krystianie Karczyńskim, który zagościł dzisiaj na Politechnice Poznańskiej. Aula naszego centrum wykładowego dawno nie cieszyła się tak dużą frekwencją na wykładzie. Jakie wrażenie wywarł na studentach twórca eTrapeza?
Cześć!
Czy długo zastanawiałeś się, czy przyjść na wykład Krystiana Karczyńskiego?
Nie, bardzo krótko się zastanawiałem, ponieważ dostałem informację, że są zapisy na Facebooku i spieszyłem się do domu, żeby się zapisać.
Jakie odniosłeś wrażenia? Czy Krystian cię czymś zaskoczył, czy było właśnie tak, jak myślałeś?
Tak. Zaskoczyła mnie formuła wykładu, czy też spotkania. Bardzo pozytywne wrażenia odnoszę w związku ze spotkaniem z Krystianem. Pozdrawiam go i wszystkich tutaj obecnych.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję również.
Jestem z Politechniki Poznańskiej.
Skąd się wziął pomysł, aby zaprosić do nas Krystiana Karczyńskiego?
Krystian jest znany nam wszystkim, dlatego wiedzieliśmy, że będzie to tak popularne i każdy chciał osobno mu podziękować, dlatego wiedzieliśmy, że Krystian to będzie strzał w dziesiątkę.
A spodziewaliście się aż tak dużej frekwencji?
Nie miałam pojęcia, że będzie aż tak wielka frekwencja. Musieliśmy wprowadzić zapisy, dlatego że nie mielibyśmy gdzie pomieścić tyle osób na sali.
Mhm. A czy trudno było namówić Krystiana, żeby do nas przyjechał?
Właściwie wystarczył jeden mail i Krystian od razu się zgodził. Byłam w szoku, że to tak szybko poszło, bo chcieliśmy go zaprosić w zeszłym semestrze, ale nie brał udziału w takich przedsięwzięciach, a teraz to wystarczył jeden mail i wszystko było załatwione.
Czy długo zastanawiałeś się, żeby przyjść na wykład?
Nie. Wykład był mega ciekawy. Wszedłem, bo chciałem poznać człowieka, który uratował mi tyłek tak jak tysiącom innym studentom w tym kraju.
Cześć, moglibyśmy Ci zadać z dwa pytania? Czy często dostajesz takie propozycje, aby przyjechać na wykład?
Często i do tej pory równo odmawiałem.
A co Cię skłoniło, żeby przyjechać do nas?
No, tak się przełamałem trochę, bo trzeba inaczej zorganizować tego całego eTrapeza, więc To jest taki początek tych zmian.
I przede wszystkim jak wrażenia po wizycie na w sumie swojej uczelni?
No, wielkie wrażenia, jeszcze tak nie tak wszystko do mnie dociera, ale już jak do Poznania wjeżdżałem, to już <laughs> miałem dużo wzruszeń, bo różne znajome miejsca. Nie byłem kilkanaście lat w Poznaniu, także różne znajome miejsca mi się przypominały. Piękny rynek, studenckie czasy, także no jeszcze te wspaniałe przyjęcie tutaj, także no dużo emocji.
Czyli nie byłeś świadomy, że masz tylu fanów i że ludzie tak bardzo chcieli cię zobaczyć, tak bardzo chcieli się z tobą spotkać i...
Wiesz co, tak, no, że fanów, tak, natomiast tak nie spodziewałem się, że nawet tyle osób przyjdzie, także jakoś tak, nie wiem, z jednej strony tak, z drugiej strony nie. <laughs>
No myślę, że ta aula dawno nie widziała takiej frekwencji i że zdecydowanie sprawdziłbyś się w roli wykładowcy.
No cieszę się bardzo, że nabiłem frekwencję.
My ci serdecznie dziękujemy i oczywiście mamy nadzieję, że jeszcze kiedyś zagościsz u nas w tej formie.
A, dziękuję. Ale bardzo chętnie, bardzo chętnie, dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękujemy.